Październik 1846 roku. Na zatłoczonej sali operacyjnej w szpitalu ogólnym w Massachusetts medycyna przekroczyła granicę, której nigdy nie mogła przekroczyć. Do tego dnia chirurgia była aktem terroru. Pacjentów przywiązywano pasami, krzyki rozbrzmiewały echem po salach operacyjnych. Szybkość liczyła się bardziej niż precyzja, bo ból był nieunikniony. Wtedy William Thomas Green Morton wystąpił z czymś radykalnym – eterem. Przed publicznością sceptycznych chirurgów Morton umieścił szklany inhalator na twarzy pacjenta o nazwisku Gilbert Abbott, który miał guz na szyi. Gdy para zaczęła działać, Abbott zapadł w głęboki, bezruchowy stan. Chirurdzy zaczęli ciąć. I stało się coś niemożliwego. Żadnych krzyków, żadnych drgawek, żadnej desperackiej walki. Guz został usunięty, a pacjent nic nie czuł. Kiedy Abbott się obudził, podobno powiedział, że czuł jedynie mgliste uczucie, jakby ktoś go podrapał po szyi. W sali zapadła cisza. Potem ogarnęło go zdumienie. Ból, od dawna uważany za nieunikniony towarzysz operacji, został pokonany. To wydarzenie, nazwane później Dniem Eteru, zapoczątkowało narodziny nowoczesnej anestezjologii. A ty chcesz więcej takich ciekawostek? Obserwuj kanał.